Roblox. Part 4. Jeżeli filmik ci się spodoba, zostaw like i subika. Zaczynamy. To miała być zwykła noc. Wszedłem do Roblox i odpaliłem Tower of Hell, żeby poćwiczyć parkour. Gra działała normalnie, aż do momentu, kiedy na czacie pojawiła się dziwna wiadomość. Nie było żadnej nazwy użytkownika obok tej wiadomości. Jakby pojawiła się znikąd. Zignorowałem to i skupiłem się na przechodzeniu poziomu, ale kilka sekund później czat znowu się otworzył. Tym razem wiadomość brzmiała: Zaczęło robić mi się nieswojo. Ktoś robił sobie żarty? Spojrzałem na listę graczy. Było tam 12 osób, ale żadna nie pisała. Czat był pusty, oprócz tych dziwnych wiadomości. Po chwili na ekranie zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Moja postać nagle się zatrzymała, mimo że naciskałem klawisze. Kamera obróciła się sama, jakby ktoś nią sterował.